Za chwilowe lagi, ale pamiętajcie, one są tylko tak przez chwilę, potem znikają. Poziomów w tym mm, parkurze, no jest dwadzieścia, prawda? No dwadzieścia sześć ten dodatek. No i bardzo, bardzo fajnie. Może nie link, ale będziecie mieć nazwę tego parkura. Jak wam się odcinek spodoba, to napiszcie w komentarzu. Chociaż nie sądzę, że będzie dużo. Dobra. Ja nie pamiętam w ogóle tych kolorów, bo ja grałam w tą mapę zanim godzinę temu. No dobra, nie oszukuję. Nie będę was oszukiwać. pięć minut temu. No dobra. Gdybyście pytali, że na przykład trudny poziom i byście się wkurzali na to, że Sandra, czemu nie skipujesz? Już wam pokażę, bo temu za Robuxy trzeba skipować. Ja to i tem nie jestem, widzowie. O, jak strzeliłam. Jak proca. Dobra, nie warto iść skrótami. Chociaż tak, tak ja wolę iść tymi skrótami, bo na przykład gdy wcześniej grałam, to szłam ciągle skrótami i potem spadałam oczywiście. Myślałam, że się sam... No bez jaj! Gdy jeszcze to próbowałam, no to naprawdę... Mm, dobrze mi szło. Zginęłam z jakieś maksymalne pięć razy, no. Gdzie w ogóle w rankingu jest?
Przegrać. Jezus, dobra, to też nie będę chciała z nimi grać. Ale wiecie, jak chcecie, to... Mm, zawsze w Robloxie jestem. W sumie mam dwa konta. Na jednym wystarczy, że zamiast wpiszecie zero, na końcu to, w, to wpiszcie jeden. I macie już drugą Ewelkę. Nie pytajcie, czemu Ewelka. I nie, nie chcę mieć tak na imię. Wolę mieć Sara na imię. Chociaż gdybym miała Sara, to bym wolała być Sandra. Hmm. Dobra. Mm. Boże, dopiero dwudziesty trzeci poziom, a ich jest chyba sto. Albo dziewięćdziesiąt, nie wiem. O, na przykład tutaj chciałam sobie robić na skróty, tu skoczyłam i to nie spadłam tym razem. Ale tu spadnę, prawda? Mhm. Dobra, nie idziemy na skróty, bo to niebezpieczne jest, widzowie. Pamiętajcie, na moim drugim kanale, Sandra, link macie prawdopodobnie w opisie. Nie wiem, może, chyba. Hehe. Um, no to jest tam taki odcinek, jakby... Więc daj Minecraft i jak widzicie, trzy łapki w górę, gdy nie sprawdzałam tego od kilku tygodni chyba. W ogóle nie sprawdzałam, ile tam jest łapek. Więc nie wiem, czy już nie powinnam nagrać nowego odcinka. Bo jak robiliście już trzy łapki, to możecie się spodziewać następnego odcinka z tego. Pewnie tylko was to obchodzi. Ej, nie byłam na tym poziomie. A dobra, to jest łatwe. O nie, nie lubię ich. Oni przeszkadzają często. Tam jakaś osoba. Jakiś tak. Znika, no jak zawsze. No. To znika, nie znika. Tu też się często baguje i mi automatycznie.
Często jakby mm, mam rękę i umiem przewidzieć, co autor mógł dać. Nie no. Dobra, to już jest akurat widzowie. Nie. Dobra. Nie, czemu teraz lag? Widzowie, ja tak mówiłam, ostatnio bardzo się śmiałam, że powietrze. Skakać. Nie, takich level. Błagam. To nie znikało. Dobra, piszcie w komentarzu, ile to może mieć leveli. Ktoś tam spadł, to chyba kościół na czterdziestym trzecim levelu. I znów jakiś gostek spadł. I znów. Ojej, jej, jej, jej. Czemu tak szybko? Są zaraz tylko jeden głupi klocek. Już myślałam, że znów nie dam rady X D.
Tylko jeden głupi klocek, Sandra. Pamiętaj. Ile już w ogóle mam odcinek? A dziewięć! Ja byłam pewna, że z jakieś dziesięć. No dobra. Nie byłam pewna, że już z jakieś, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia. Dobrze, to nie jest aż taki ciężki akurat. No widzicie? Ale tego wgłębienia praktycznie nie widać. Ej, no naprawdę. Tutaj tego wgłębienia praktycznie nie widać. Jakoś tak się... Nie, dobra. Przy tym żółtym i zielonym i czerwonym to no ledwo, ledwo. Że które schody, czy jak? Dobra, nie, to... Czemu to jest takie wgłębienie i są dwa schody? Dwoje schodów. I co mi zrobisz? No nic. Skok! Znowu zaczynasz mnie bardzo wkurzać. Ale to bardzo, naprawdę. Nie, mam nadzieję, że to, że zasłaniałam niechcący palcem mikrofon przez cały czas praktycznie, znaczy w sumie to ręką. Mikrofon, znaczy teoretycznie mikrofon, to nie będzie znaczyło, że mnie nie będzie słychać. Znaczy, że mnie nie było słychać przez pół odcinka praktycznie. O nie. Dobra, mam już pięćdziesiąt jeden level i siedemdziesiąt dwa, znaczy siedemdziesiąt trzy progresu. No wiecie, o co chodzi. No jakieś około siedemdziesiąt leveli to powinno być. Zastanawiacie się pewno, jeśli oczywiście oglądacie ją, czyli moją najlepszą przyjaciółkę Zuzę. Hmm. Czemu ona nie nagrywa? Odpowiedź jest prosta. Lagi. Dobra, w sumie kiedy są lagi, to opowiem. Bo rzecz w tym, że Zuzi się zepsuł komputer. Mm, dlatego nie nagrywa, ale podobno ma jakiś inny kanał. Moja historia i to nie, nie będzie jakiś um, super duper um, czy coś w tym stylu, czy jakaś moja historia, ani animacja, tylko tam będą, nie wiem, ona coś tam będzie opowiadać, coś tam. Bo jest taki kanał Moja historia, na którym jest tak animowane. Wiem. W sumie ja się nie będę...
Jezu, tego też nie widać. Tam już koniec chyba widzę. Cześć, kochana! Nie, lak? Na szczęście nie. Tu widzę, że to są tylko siedemdziesiąt jeden prawdopodobnie. Mówiłam, gdzieś koło siedemdziesięciu. Dobra, widzowie, damy radę, damy radę na tych lagach? Nie, nie wiem, może, może. Co tak dziwnie? No dobra. Tak, wszyscy lecą za tym salto. Uuu. Mm. Że ja mam iść tamtędy, czy, czy, czy jak? Mm. O nie, jak to szybko znika. Wiem, że jest też taki mm, parkour jakby, gdzie są ciągle takie wielkie schody. I one się praktycznie że nie kończą. Wojan to nagrywał. Polecam Wojana dla małych dzieci, znaczy dla dzieci w wieku poniżej dziesięciu lat. Znaczy niektórzy dorośli też go niby oglądają, ale mi się znudził. Mm. Napiszcie w komentarzu też, jaką chcecie, żebym kolejną piosenkę przyspieszyła razy sto nawet. Mm. Poczekajmy. Może te lagi się odlagują. Precz lag. Dobra, już blisko. Już blisko, tak daleko jednak. Gościu, ty się nie cofaj, debilu. Co ty robisz? Co ty robita?
No nie no, błagam, tylko nie te lagi. Mamy dziewięćdziesiąt jeden procent progresu. Lagi teraz idą precz. Lagi, nie kradnijcie. O dobra. Wiecie, co jest najgorsze? Że ta dziewczyna znowu jest tam na, na jakby koniec wejść, tam jest supermoce i w ogóle i ona zostawi. Błagam, zostaw mnie. Tak nie za bardzo jakby wiem, bo nikt mnie nie nauczył. No dobra. Dobra, widzowie. Ja się boję przez to wcho... Co, co, co to jest? Ui. O dobra, jakie fajne, ale to na razie zostawimy. Tu mamy jump pewno. Oj. Dobra, tu mamy szybkość. Co daje? Bo szybkość. Tam. Dobra. Mm. Tu mamy normalny speed. Popatrzcie na troszeczkę mniejszego speedu, lepszymy sobie o pięć. Nie wiem, czy to mi... Normal. Dobra, myślę, że możemy sobie dać pięćdziesiąt. Boże, jakie lagi, widzowie, naprawdę. Poczekajcie, proszę. Odcinka. To naprawdę będzie ciekawe.
Szczerze, ja, jak się te rzeczy wyrzucało, bo ja już nie pamiętam. Aha, dobra, wiem, co to jest. Mm. Nie do końca rozumiem jakiś paint, coś. Okej. Okay. Dobra, ja sobie wezmę tylko to. Mm. Dobra. Jednak nie. Tylko ja nie do końca rozumiem, o co chodzi z tymi kolorami. Nie, nie idźcie tam. Dobra widzowie, myślę, że to byłby na koniec tego odcinka, więc pa i dobranoc.